Witam Państwa bardzo serdecznie. Andrzej Sitnik, radny Rady Miasta Siedlce. Cieszę się bardzo, bo okazało się, że w końcu nie muszę wyjeżdżać do Warszawy na spotkania KOD-u, a mogę robić to również w Siedlcach, także ukłony w stronę organizatora, że możemy spotykać się w Siedlcach. Możemy bronić demokracji, a przede wszystkim hasło dzisiejszego spotkania to to, że możemy bronić wolności. Wiemy, co się działo z Trybunałem Konstytucyjnym, błędy innych nie upoważniają do tego, aby popełniać jeszcze większe błędy przez kolejną władzę, która teraz rości sobie prawo do tego, aby wszystkimi rządzić. Tematy, które dzisiaj powinny być poruszane i mówimy o tym, jak będzie wyglądał system sprawiedliwości, czy będziemy mogli się bronić, czy nie, myślę, że są najbardziej kluczowe i istotne dla nas, dla nas Polaków w dwudziestym pierwszym wieku i w środku Europy. Powiem tak, po moich rocznych doświadczeniach jako radnego Rady Miasta Siedlce dochodzę do wniosku, że Siedlce to taka Polska w pigułce. Powstały wolne media również w Siedlcach, telewizje internetowe i muszę Państwa poinformować, że nie jest to widziane przyjaznym okiem przez obecne władze naszego miasta, kiedy telewizje internetowe relacjonują posiedzenia komisji czy sesji Rady Miasta. Mam nadzieję, że Państwo obserwują to i również dochodzą do tego samego wniosku. Mówię, że Siedlce to taka Polska w pigułce. Radny Rady Miasta Siedlce nie może spotykać się z mieszkańcami, bo wtedy jest odsądzany od czci i wiary, a najchętniej byłby zlicytowany, e, przepraszam, zlinczowany za to, że śmie mówić o tym, jak wygląda życie w naszym mieście. Myślę, że te spotkania zainicjowane dzisiaj w Siedlcach pozwolą na to, że Siedlce również staną się taką kolebką KOD-u, który będzie oddziaływał na sąsiednie miejscowości, na sąsiednie miasta, które chcą do nas dołączyć, na cały region. Myślę, że i kontrmanifestacja jest również manifestacją tego, aby walczyć o wolność i demokrację. Dziękuję serdecznie.